Gwarantem powodzenia leczenia kardiologicznego jest dostosowanie się pacjenta, pacjentów do zaleceń kardiologa. Niestety w codziennej praktyce lekarskiej dość często spotykam się z sytuacjami, że pacjent z niezrozumiałego bliżej powodu odstawia dane leczenie, modyfikuje je w znaczący sposób. To niestety może prowadzić w wybranych sytuacjach do tragicznych skutków, jak choćby po odstawieniu leków przeciwpłytkowych po implantacji stentu może dojść do zawału. Dlatego tak niezmiernie ważne jest, aby konsultować każdą taką decyzję ze swoim lekarzem prowadzącym, lekarzem rodzinnym, kardiologiem. Dodatkowo pamiętajcie Państwo, my jako kardiolodzy staramy się dostosować leczenie do Waszego profilu zdrowia, do Waszego profilu choroby. My nie jesteśmy w stanie czasami trafić idealnie w dziesiątkę, jeżeli chodzi o zestaw leków, które Państwu proponujemy. Niemniej jednak zmiana takiego leczenia zawsze powinna być wspólnie w porozumieniu i odbywać się w gabinecie lekarskim.